Witajcie w rozważaniach na dzień dobry, w ten poranek niedzielny. Pozwolę sobie nawiązać do tygodnia ostatniego. Przez ten ostatni tydzień prowadziłem zjazd online'owy, pierwszy w historii seminarium w Tanzanii. I poszedł bardzo fajnie, cieszę się bardzo, cieszę się z tego, że udało się to wszystko przeprowadzić. No i podzielę się taką refleksją właśnie pewnego doświadczenia, które myślę, że Bóg mi dał właśnie w trakcie tego zjazdu. Prawdziwości wersetu, który pewnie znacie, bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać, aniżeli brać. I myślę, że tak jest. Że nie daje nam chyba nic większej radości, satysfakcji i spełnienia, jak właśnie poczucie tego, że mogliśmy coś z siebie dać i że nie tylko, że coś wzięli, inaczej, że bierzemy właśnie wtedy, kiedy dajemy. O tak. Najbardziej bierzemy właśnie wtedy, kiedy dajemy, dlatego, że wtedy okazuje się, że cześć, że po prostu możemy być użyteczni. Że okazuje się, że właśnie widząc błogosławieństwo, widząc wdzięczność, widząc radość, który wnosimy w życie innych, po prostu sami się budujemy, sami stajemy się kimś innym, sami okazujemy się ubłogosławieni. I chciałbym Ci życzyć dzisiaj, kiedy może zastanawiasz się wstać, nie wstać do zboru, to wstań. I wstań nie dlatego, że online możesz jakby mniej weźmiesz. Pewnie weźmiesz to samo, może nawet spokojniej wysłuchasz kazania, może w spokoju zastanowisz się nad kazaniem. Tylko nie chodzi o to, żeby po prostu wziąć. Chodzi o to, żeby dać, bo dając bierzesz więcej. I online nie dasz tak wiele, tak bardzo. W ogóle nie dasz, powiedzmy sobie szczerze, najprawdopodobniej. A więc nie chodzi o to, żeby wziąć. Chodzi o to, żeby dać coś z siebie, być błogosławieństwem, zachętą, kiedy się modlisz, kiedy po prostu jesteś, kiedy pokazujesz swoją obecnością to, że ci zależy, że to jest ważne dla ciebie. Kiedy błogosławisz, kiedy rozmawiasz, kiedy może w jakiś sposób pomagasz, zachęcasz, uśmiechasz się, Jesteś dla kogoś po nabożeństwie, a może komuś pomagasz w trakcie. Po prostu właśnie w taki sposób bierz, dając siebie. Tego Ci dzisiaj serdecznie życzę i niech ta niedziela będzie taką niedzielą dawania i właśnie w tym dawaniu niech błogosławieństwo Boże spłynie na Ciebie jak najobficiej. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś błogosławiony właśnie najbardziej w tym, kiedy dajesz siebie. Ciebie to cieszy i ucz nas tego, żeby nas również cieszyło właśnie dawanie najbardziej. Z Bogiem i do zobaczenia.